Witam Was serdecznie z mojej kuchni. Dzisiaj co prawda nie będzie o gotowaniu, ale będzie o krysztale. Żeby zrealizować nasz eksperyment, potrzebujemy lodu i im więcej lodu, tym lepiej. Lód trzeba umieścić w szklance. Lód to kryształ. Szklankę mamy bardzo mocno wypełnioną lodem. Lejemy wodę do pełna. Nalaliśmy wody do pełna. Lód wychodzi ponad poziom naszej szklanki. No i będziemy obserwować, co się dzieje. Lód, który się topił, zmniejszał swoją objętość, dlatego z szklanki nie wyleciała ani jedna kropla wody. Wilgoć, którą widzimy na zewnątrz, jest spowodowana tym, że woda z powietrza po prostu na niej się wykropliła. Lód, zmieniając stan skupienia z stałego na ciekły, zwiększa swoją gęstość, a zatem objętość wody maleje. Powtórzcie sobie ten eksperyment z wodą słoną. Otrzymacie zupełnie odwrotny wynik.